I co słychać?
Muszę nawiązać kontakt z Voodoo Boys. Najlepiej bezpośrednio z ich szefem.
Aha, od razu z grubej rury. Voodoo Boys przewodzi mamą Brigitte. Ciężko będzie się z nią skontaktować.
Myślałem, że potrafisz załatwić wszystko.
Teraz brzmisz jak moja trzecia żona, kiedy chciała nową torebkę.
Mamą Brigitte? To jakiś pseudonim?
Nigdy nie miałem okazji zapytać osobiście. Wszyscy tak o niej mówią, ale raczej nie ma to religijnych konotacji. Voodoo Boys traktują swoje kulturowe dziedzictwo dość swobodnie.
Nie robisz z nimi interesów?
Nie z samą górą. Zresztą oni tam wszyscy są tacy ważni, że ledwo chcą ze mną gadać. Jak chcesz, mogę spytać, czy da się coś załatwić. Tylko muszę wiedzieć, o co konkretnie chodzi.
Mam coś, na czym im zależy.
Serio? Chcesz coś opchnąć Voodoo Boys? Oni nic od nas nie potrzebują. Wszystko mają własne. Tech, kontakty, układy, sieć. Ale dobra, jak chcesz. Zobaczę, co da się zrobić i oddzwonię do ciebie.
Wi, to twój szczęśliwy dzień. Jeśli rzeczywiście najbardziej zależy ci, żeby pchać się do Pacyfiki.
Załatwiłeś coś?
Cokolwiek chcesz im zaoferować, mają to w dupie, tak jak mówiłem. Ale mają robotę i powiedziałem im, że się nadasz. Jeśli się wykażesz, będziesz mógł pogadać z Bridget.
A co to za zlecenie?
Nagle zrobiłeś się wybredny? Wszystkiego dowiesz się na miejscu. Nie podali mi żadnych szczegółów, a i tak miałem wrażenie, że będę musiał im dopłacić za każde słowo.
Okej, to z kim mam się skontaktować?
Idź do kaplicy przy Sloan Lane i czekaj przy ołtarzu. Tam ktoś się do ciebie odezwie.
Dobra, dzięki.
Peace and quiet, serene area.
Atake jou funeral lan, mwen sèten. Oh wi? Sa.
Li te zoli, jete Bondye avèk lapè. Tout moun isi la te konnen Michel. Li te dènye nan nou ki te sonje lavi sou zil la.
Znamy się?
Anvan lanmè yo leve nan kole, li te lakay nou.
Ty jesteś Vi? Czekaliśmy na ciebie.
Niesamowite. Skąd wiedziałeś, że to ja jestem Vi?
Mamy cię na oku, odkąd wszedłeś do Pacyfika.
Pilnujecie, żebym się nie zgubił?
Wè, ou ka di sa.
Nou pa met konfyans ankò sou bagay ki soti nan deyò.
To z tobą miałem się spotkać. Powiesz mi coś więcej o zleceniu?
Ja jestem tylko pośrednikiem. Wszystkiego się dowiesz. Niedługo.
Yon kay nèf. Pacifica.
Czyli tak załatwiacie sprawy w Pacifice. Żadnych konkretów, żadnych imion. Nikt nic nie wie.
Wiemy, jak ci na imię.
Fò, men fini.
Nou pral pran memwa Michel avèk nou.
Sprawdzacie mnie? Czy przyjdę sam? Jaki mam sprzęt? To jest jakiś test?
Większość ludzi, z którymi pracujemy, znamy od dawna, nawet od urodzenia. Ciebie będziemy obserwować.
Czyj to pogrzeb? To ma coś wspólnego ze zleceniem?
Myślisz, że zorganizowaliśmy pogrzeb specjalnie dla ciebie?
Chcę pogadać z Brigitte. Jest tutaj?
Nie. Pójdziesz do sklepu rzeźnika, pytaj o Placida. On opowie ci o zleceniu.
Animalsi to najbardziej
Jak leci?
Li pral soti tankou li toujou fè. Li pa fè okenn sans pouse li kounya. Jis tann.
Mwen pa konnen. Li te sanble trè detèmine.
Oh, li pral chanje lide l, tankou toutan.
Sprzedajecie tu mięso? Naprawdę?
Ou aktyèlman vle achte kèk?
Ki sa l ap fè la?
L ap eseye vin entelijan, li sanble.
Kiepsko mówię po kreolsku.
Yo pale mil lang nan la cité. Nou menm, nou pale yon sèl grenn.
To chyba mam strasznego pecha, nie?
Kòm translasyon, ou pa maton.
Szukam Placida.
Placide. Gade isit la.
Dodo ti pitit manman.
Se ou menm, kontinye.
Dodo ti pitit manman.
Placide, gade la.
Si ou pa dodo, krab la va manje w. Si ou pa dodo, krab la va manje w. Manman ou pa la, li ale nan mache. Papa ou pa la.
Ty jesteś Placid? Chcę gadać z waszym szefem.
Ki se ou vle?
Zdawało mi się, że sprzedaż ptaków jest nielegalna. 6 lat temu ogłosili, że przenoszą zarazę. I co? Nagle przestały?
To nie jest na sprzedaż. Czego chcesz?
W kaplicy powiedzieli, że mam z tobą pogadać. Przysyła mnie Mr. Hands. Podobno masz dla mnie jakieś zlecenie.
Nie tutaj. Chodź.
Gdzie idziemy?
Pacyfika. Niezwykle kontrowersyjne miasto w mieście.
Tounen, fout nou deyò!
Tędy.
Brudna plama na mapie Night City, czy może jednak ostatnia szansa na rozwój?
Se pan! Tounen nan vil la! Nou se Pasifika!
Dowiemy się tego wkrótce.
Witamy w Pacyfice. Dobrze znasz Pacyfikę?
W sumie nie. Za dobrze pilnujecie, żeby nikt obcy się tu nie zapuszczał.
To miało być takie małe miasto, żeby korpy miały gdzie spuszczać kasę. Zamknięty obieg. Wszystko, co zarobią, wraca do firmy, bo to korporacje sponsorowały budowę. Nas interesuje Grand Imperial Mall. Największe centrum handlowe w Pacyfice. Nigdy go nie skończyli. Do zeszłego tygodnia stało puste.
A teraz?
A teraz zajęli je animalsi.
Pral deplase yo ankò. Ki etaj? Dezyèm. Deplase. Hey, Placide! Mwen gen sa ou te bay lòd.
Okej, młem padwini pita.
Non.
Granerta.
Placide, pitit mwen.
U.
Oh, ou pat bezwen. Gen lòt ki genyen li pi mal.
Peter mazeze bu mapono pujo respos.
Mèsi.
Idziemy. Już blisko.
Placide, ou gen yon minit?
Pażo dia.
Men ou te di.
Pita Emily, me paplie.
Miałeś już do czynienia z animalsami?
Ta. Bywało. Chcecie wykurzyć animalsów z GIM. I dlatego ja...
Wszystkiego się dowiesz.
Strategicznie to chyba nie ma dla nich sensu. Są w centrum Pacyfiki, ale odcięci od reszty. Na waszym terenie.
Jijman dwe pase kounya.
Przecież nawet policja się tu nie pokazuje.
Menm si li mache ale,
Chcą was sprowokować, żebyście zrobili coś głupiego.
Nie wychodzą poza GIM.
A wiecie, ilu ich tam jest?
Około 30. Winina. Tutaj pogadamy. Siadaj.
Kiedy zobaczę się z Brigitte?
Najpierw zrobisz zlecenie. Co jest?
Może najpierw mi kurwa powiesz, co robisz?
Wziąłeś zlecenie. Masz robić, co mówię. Podepnij się.
Albo co? Masz jakichś innych chętnych na tę robotę?
Wi. To już ostatnia prosta. Nie spierdol tego teraz.
Nie podoba mi się to.
No, nareszcie ktoś, kto nie będzie ci ciągle gadać nad uchem.
Evelyn Parker. Znasz ją?
To nie jest nikt od nas.
Ale pracowała dla was. Coś czuję, że się chyba nie dogadamy. Nie ta chemia.
Ja to jakoś przeżyję.
Czemu nie wysłaliście ludzi do GIM?
Mamy inne metody.
I co, sprawdzają się?
Zazwyczaj się sprawdzają. Kupujesz tech od Wiktora.
A co, wy się znacie?
Nie musimy. Przydałoby się wymienić parę części.
A, czyli jesteś też Ripperdokiem. Ma to coś wspólnego ze zleceniem? Czy chciałeś mnie postraszyć?
Musieliśmy sprawdzić, czy się nadajesz. Ten chip nie zwraca żadnej sygnatury. Co to jest?
To nic ważnego. Jest uszkodzony.
Bo?
Bo dostałem kulkę w łeb. Od tamtej pory nie działa.
Co konkretnie mam zrobić w GIM?
Furgonetka. 20:35:07. 3 sekundy wcześniej i znika. Próbowaliśmy sprawdzić, skąd przyjechała ta furgonetka. No.
To nie jest seryjnie produkowany samochód.
Na tym też się znasz?
Próbuję zrozumieć, o co tu chodzi. To wszystko wasze nagrania?
Mamy dostęp do różnych źródeł okolicy i sygnałów z satelit korporacyjnych.
I żadne nie pokazuje, co dzieje się w GIM. Zaawansowany tech nie bardzo pasuje do animalsów.
Cokolwiek to jest, dobrze tego pilnują.
Placide, Batman Kelly ap desann ankò wi.
Feme potla.
Robimy przerwę? Chyba jesteś tam potrzebny.
Poradzą sobie. Skup się.
Wcale nie chodzi o animalsów, prawda? Ktoś ich po prostu wynajął do ochrony. Ktoś z całą furgonetką sprzętu netrunnerskiego. I to jego mam sprawdzić, tak?
Tak, zacznij od furgonetki. Spróbuj nie rzucać się za bardzo w oczy. Chcę najpierw wybadać sytuację. Jesteś teraz podpięty do Rezague, naszej wewnętrznej sieci.
Dlaczego? Po co?
Będę twoim pasażerem. Przez Agłę będę widział i słyszał to samo, co ty. Przeprowadzę cię przez GIM.
Świetnie, jeszcze jeden głos w twojej głowie.
Wiecie, kim jest ten netrunner w GIM? Czego chce?
Mam nadzieję, że ty mi powiesz.
Czyli nie bardzo mi ufacie. Chcesz mnie sprawdzać na bieżąco, tak? Okej. Coś jeszcze powinienem wiedzieć?
W pobliżu GIM są nasi ludzie. Powiedzą ci, jak dostać się do środka.
A co z kasą? Gdzie ją odbiorę? Ile dostanę?
Fixer mówił, że nie interesuje cię gotówka. Ty załatwiasz sprawę w GIM. Bridget załatwia twój problem.
To było zanim się dowiedziałem, że mam być jeleniem, którego wysyłacie na teren wroga. Teraz interesuje mnie również forsa.
Zobaczymy. Nic nie obiecuję.
Okej. Jeśli to dla was załatwię, spotkam się z Brigitte, tak?
Tak. Wróć na dół windą na końcu korytarza. Nikt nie będzie cię niepokoił. Skończyliśmy.
Brigitte wie, że ma się ze mną spotkać? Czy może ten deal to twoja prywatna inicjatywa?
Powiedziałem, że z nią porozmawiasz.
Chyba nie bardzo lubicie tu obcych.
Wyróżniasz się.
Więc lepiej uważaj. Skoro nie wierzycie w voodoo, to skąd nazwa Voodoo Boys?
Nie wiem. Pytaj tych, co tak o nas mówią.
Wy sami używacie innej nazwy? Aha. I nie powiesz mi jakiej, no jasne.